Serdecznie na konferencji prasowej z udziałem Michała Brańskiego, nowego właściciela Stomilu Olsztyn S.A., Roberta Jurgi, nowego prezesa spółki Stomil Olsztyn S.A. i Michała Żukowskiego, członka Rady Nadzorczej Stomil Olsztyn S.A. Na początek oddamy głos naszym gościom, później przyjdzie czas na pytania z waszej strony. Zaczniemy od pana Michała Brańskiego.
Dobrze? Minimalnie?
Witam wszystkich zgromadzonych i cieszy mnie zainteresowanie sprawami stomilowymi. Wczorajszy dzień owocował w wydarzenia. Na pierwszym miejscu oczywiście warto podziękować Maciejowi Radkiewiczowi za włożony wysiłek, wytrwanie w kryzysowej sytuacji, wyprowadzenie klubu z upadłości, za tą postawę, która też udzielała się innym. Klub, zawodnicy, pracownicy i też wszyscy kibice byli zmobilizowani i nabrali wiary w to, że możliwe jest osiągnięcie tego celu sportowego. Korzystając z okazji, podziękowania dla miasta, prezydenta i jego otoczenia za sprawny przebieg negocjacji i przychylność. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zaczęli przenosić uwagę z tematów transakcyjnych, tematu umowy z miastem, już żebyśmy przenosili ten snop światła, reflektory na sprawy biznesowe i sportowe, na tą naszą codzienność. Dlatego przekazuję mikrofon nowemu prezesowi Robertowi Jurdze.
Trochę bardziej blisko.
Dzień dobry, witam serdecznie. Na początku przeproszę, ale głos mi odebrało, jak Państwa wszystkich tutaj zobaczyłem. Nie byłem do tej pory związany ze sportem profesjonalnym, z piłką nożną. Do Stomilu dołączam, aby przeszczepić dobre praktyki dotyczące współpracy sportowo-reklamowej, biznesu, marketingu, aby wesprzeć zespół, który jest tutaj na miejscu cały. Na dzień dzisiejszy za dużo Państwu nie powiem, bo nie wiem, czego oczekujecie. Na pewno będzie kwestia pytań. Odnośnie kwestii sportowych odeślę tutaj do pana Michała Żukowskiego. Jeżeli macie pytania odnośnie kwestii biznesowych, to proszę do mnie. Jedna taka kwestia, to co zdążyliśmy jeszcze dzisiaj rano ustalić, to w tym tygodniu zostanie powołany pełnomocnik do spraw sportowych też, którego brakuje w klubie, z tego co już zdążyłem się zapoznać. I na ten moment taki, jaki stan jest, przez nas zastany zostaje, więc bez żadnej burzy i będziemy się pewnie widywali i informowali Państwa też na bieżąco, co się wydarzy. Dziękuję.
Ja tylko dwa słowa, żeby za chwilę oddać Państwu głos. Ja bardzo chciałbym publicznie w imieniu swoim i w imieniu Arka Regieca podziękować Michałowi Brańskiemu, że nam zaufał, uwierzył w Olsztyn i uwierzył w jego mieszkańców. Chciałbym także podziękować Maćkowi Letkiewiczowi za jego ciężką pracę w ostatnich miesiącach, za to, że byliśmy jedną drużyną, która trwała w tym trudnym okresie dla klubu i udało nam się doprowadzić do tego 15 lipca, czyli do dnia wczorajszego, gdzie wszystko się dokonało i teraz będziemy ciężko wspólnie dalej pracować nad tym, żeby podnosić jakość Stomilu, jakość sportową, jakość biznesową, jakość organizacyjną i żeby dostarczać tylko Państwu tych dobrych, dobrych emocji. Bardzo dziękuję.
Teraz czas na pytania z waszej strony. Emil?
Emil Marecki, ja do pana Brańskiego. Bo w Radzie Nadzorczej jest także Ireneusz Sobieski. Czy możemy się spodziewać w takim razie większego zwiększenia finansowania przez firmę DBK? Czy może pan Sobieski będzie chciał wykupić akcje Stomilu? Jak to wygląda?
Nie było to do tej pory tematem rozmów. Oczywiście po cichu wyrażam taką nadzieję. Na pierwszym miejscu Ireneusz Sobieski będzie nam pomagał za sprawą swojego doświadczenia biznesowego trzeźwo patrzeć na sprawy budżetowe, pomagać Robertowi priorytetyzować zadania na nadchodzące kwartały.
Dziękuję.
Mogę tylko dodać, że przekonanie pana Ireneusza do objęcia tej roli zajęło mi jakieś 3 sekundy.
Kolejne pytania?
Kiedy możemy spodziewać się pełnomocnika do spraw sportowych w takim razie? Bo tak jak pan mówił, sprawy biznesowe w tym tygodniu.
W tym tygodniu.
Czy wiadomo, są już jakieś kandydatury?
Tak.
Macie kogoś, macie człowieka na to miejsce?
Zawsze. Zawsze. Są osoby przedstawione, będziemy rozmawiali, będziemy wybierali.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Chyba jeszcze indywidualnie.
Indywidualne rozmowy. Dobrze, dziękujemy w takim razie.
Dziękuję.